Uroczystości z okazji sto piątej rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego w Gnieźnie były obchodzone w tym roku dopiero po zmroku.
Służb mundurowych, grupy rekonstrukcyjne i harcerze, placówki ze sztandarami, a także pozostali goście.
Akropol Bohaterów na cmentarzu Świętego Piotra i Pawła wypełniły delegacje z pocztami sztandarowymi, harcerze i żołnierze oraz przedstawiciele władz samorządowych, by oddać należną cześć bohaterom.
Gniezno. Serdecznie witam przedstawicieli Związku
To my, Wielkopolanie, daliśmy dowód tego, że myśląc i czując potrzebę wolności, potrafimy jednocześnie przygotować ją jako czyn zbrojny, tak by stał się naszym wspólnym zwycięstwem. Jest jedna zasadnicza lekcja, która wypływa z tej historii. Jeżeli umiesz myśleć perspektywicznie, jeżeli umiesz planować i pracować dla dobra ogółu, każdego dnia, to niewiele, jeżeli w ogóle cokolwiek, jest w stanie cię zaskoczyć, a sukces i powodzenie wspólnej sprawy są dosłownie w zasięgu ręki. Uczyć współczesnego patriotyzmu to przekazywać miłość i szacunek dla tego, co było i tego, co przed nami. Stojąc na szczycie tego Akropolu, pośród mogił bohaterów, którzy w grudniowy czas nie wahali się narażać własnego życia, kolejny raz wołamy: chwała bohaterom, kobietom i mężczyznom, młodym i starszym, różnych stanów i zawodów, dla których wtedy, jak i dla nas teraz, dobro i pomyślność były wartościami nadrzędnymi, dla których umiłowanie wolności i pochwała poświęcenia nie miały ceny, a w zasadzie których cena była najwyższa. Dziś, kiedy nikt nie oczekuje takiego poświęcenia, gdy nie wymuszają go okoliczności chwili, starajmy się budować nowe, na prawdzie i codziennej pracy, w domu, w szkole, na różnych polach naszej aktywności. Uczmy się nawzajem patriotyzmu przyszłości, jutra, ale w poszanowaniu i pamięci dla tego, co w przeszłości.
Stając przy mogiłach powstańców, kierujemy teraz myśl ku mogile naszego bohatera, <clears throat> dowódcę kapitana Pawła Cymsa, którego doczesne szczątki przetransportowano przed dziesięciu laty z Bystrej na Śląsku, gdzie został pochowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, by tenże, urodzony w Pawłowie pod Gnieznem, Uczestnik Powstania Wielkopolskiego oraz trzeciego Powstania Śląskiego, wielokrotnie odznaczony między innymi Krzyżem Srebrnym Orderu Virtuti Militari, tutaj doznawał czci i wdzięcznej pamięci w kolejnych pokoleniach, szczególnie zaś młodzieży.
Rodacy, którzy nie ugięliście się pod jarzmem zaborców i nigdy nie przestaliście wierzyć w niepodległą Polskę. Wzywam was, nieugięci powstańcy wielkopolscy, którzy chwyciliście za broń dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i utorowaliście sobie drogę do niepodległej ojczyzny. Stańcie do apelu!
sto piąta rocznica wybuchu Powstania Wielkopolskiego właśnie w Gnieźnie dwudziestego ósmego grudnia to dla nas ogromnie ważna uroczystość. Do południa uroczysta sesja Rady Miasta, a dzisiaj możliwość oddania hołdu tym, którzy polegli, wyzwalając po stu dwudziestu trzech latach nasz kraj, naszą Wielkopolskę. Dzisiaj uroczystości wieczorne, troszeczkę inaczej. Chcieliśmy zobaczyć, jak w tej atmosferze takiej wieczoru, zadumy będzie to wyglądało, czy też będą uczestniczyć liczni mieszkańcy. Chyba sprawdziło się, tych mieszkańców jest naprawdę dużo. Gościmy również ponad sześćdziesięcioosobowy zespół z Konina, który przyjechał tutaj na te uroczystości pod wodzą sekretarza powiatu konińskiego, ale jest naprawdę dużo ludzi. Jestem zbudowany tą postawą patriotyczną, bo przywracanie tej pamięci jest dla nas bardzo ważne i myślę, że to jest nasza duma, ale też zobowiązanie do tego, abyśmy pamiętali o tych, którzy przywrócili nam, Wielkopolanom, naszą ojczyznę.
W Powstaniu Wielkopolskim życie straciło dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt dziewięć żołnierzy. Ciała pięćdziesięciu dwóch z nich spoczęły wokół Akropolu na cmentarzu Świętego Piotra i Pawła w Gnieźnie.